W środę w Gimnazjum nr 2 w Krotoszynie odbyły się trzecie Krotoszyńskie Targi Edukacyjne. Odbyły się one w dwóch częściach. Najpierw targi odwiedzili uczniowie gimnazjów spoza Krotoszyna. Potem wzięli w nich udział gimnazjaliści uczęszczający do krotoszyńskich szkół. W ciągu kilku godzin przez gimnazjum nr 2 przewinęło się około 600 uczniów z trzecich klas gimnazjów. Mogli oni zapoznać się z ofertą 13 wystawców, w tym wszystkich szkół ponadgimnazjalnych z powiatu krotoszyńskiego.
Przy bardzo dużym udziale i gościnności Gimnazjum numer 2 już stypendium. Powiem tylko już tak od siebie, moi drodzy, szkoły powiatu ponadgimnazjalne powiatu krotoszyńskiego mają bardzo ciekawą ofertę, wysoki poziom nauczania. Mam nadzieję, że w tych bardzo krótkich prezentacjach uda się to zastosować, natomiast myślę, nie tędy droga. Jesteście na tyle już dojrzałymi, mądrymi, młodymi ludźmi. Decyzja należy do Was. Za chwileczkę przejdziecie do kolejnych sal.
Jest to jak na razie połączenie technikum i liceum, jednakże w przyszłym roku wprowadzamy tylko do naszej szkoły same technika. Ja mam na imię Daria, jestem przewodniczącą samorządu szkolnego i dzisiaj Was będę tutaj trochę kierować.
Z panią pedagog chyba chodzicie, tak?
Możliwe, że z panią pedagog, tak.
To dużo was jest w tym Tomlinie, nie? Dwie klasy?
Cztery. Cztery.
Cztery gimnazjum?
Cztery klasy. Cztery klasy.
Cztery klasy gimnazjum? Tak.
Cztery trzecie, tak.
I w klasie jest po?
Po 20. 21, 18, 17.
Agrobiznesu takiego, czyli rozwoju jak gdyby gospodarstw agroturystycznych, turystyki.
Nasze pracownie, na których byliście już. Ci, którzy nie byli, i może Panią poproszę o praktyki zawodowe.
Tak szybciutko przypomnimy Wam, kształcimy w czterech zawodach techników. To jest technik elektryk, technik mechanik, od 3 lat
To jest też tylko, słuchajcie, te zawody, które są wystawione, to też tylko jest kropla w morzu, bo tych zawodów jest o wiele więcej.